Na pewno każdy z Was kojarzy kultowych Szybkich i Wściekłych i sceny, w których kierowca wciska jakiś magiczny przycisk, a samochód nagle dostaje kopa. Albo gry wyścigowe pokroju na przykład Need for Speeda, w którym również możemy nagle przyspieszać, też wciskając ten magiczny przycisk, tylko na przykład na klawiaturze czy padzie. O co w tym wszystkim chodzi? Nitro często występuje pod skrótem N O S od Nitrous Oxide System lub N dwa O. Jest to nic innego jak system podtlenku azotu, bardziej znanego jako gaz rozweselający, który używany jest na przykład do znieczuleń ogólnych pacjentów podczas operacji różnych zabiegów. Więc czy nasz samochód zaczyna ostro przyspieszać, bo jego silnik zaczyna się ostro śmiać?
Tak.
Silnik spalinowy do prawidłowej pracy potrzebuje pięciu rzeczy: powietrza, paliwa, kompresji, iskry w przypadku silników benzynowych oraz sprawnego na umyśle kierowcy.
Jedziemy! Jedziemy!
Spójrzmy na ten drugi czynnik, czyli powietrze. Składa się ono w siedemdziesięciu ośmiu procentach z azotu, w dwudziestu jeden procentach z tlenu oraz jednego procenta innych gazów. Widzicie to? Tylko dwadzieścia jeden procent tlenu, który przecież jest nam bardzo potrzebny przy spaleniu mieszanki paliwowo-powietrznej. Samo zwiększenie dawki paliwa nie spowoduje nam wzrostu mocy, gdyż no, nie mamy dostępnego tego tlenu, utleniacza. Użytku z azotu też zbytnio nie mamy, bo jest on przecież niepalny, więc te dwadzieścia jeden procent jest swojego rodzaju barierą, której nie przeskoczymy. Jednak czy aby na pewno? No, możemy wygenerować więcej mocy poprzez siłowe wepchnięcie większej ilości powietrza do silnika, e, poprzez turbosprężarkę czy sprężarkę i wtedy podając przy tym więcej paliwa. No ale też mamy inne metody, takie bardziej widowiskowe. I tutaj wchodzi nasz podtlenek azotu, cały na biało. Jego cząsteczka składa się z dwóch atomów azotu oraz jednego atomu tlenu, które pod wpływem wysokiej temperatury panującej w komorze spalania rozdzielają się od siebie. Tym sposobem otrzymujemy dodatkowy zastrzyk czystego tlenu, którego tak pragniemy. Dokładniej mówiąc, jeden mol podtlenku azotu rozkłada się na pół mola tlenu oraz jeden mol azotu. Oznacza to, że uzyskujemy maksymalną koncentrację tlenu na poziomie około trzydziestu sześciu procent. W przypadku naszego powietrza, jak już sobie powiedzieliśmy, Jest to tylko dwadzieścia jeden procent. Jako że podtlenek azotu jest składowany w samochodowej butli pod wysokim ciśnieniem i w stanie ciekłym, to podczas jego rozprężania, przy jego użyciu, ten ochładza powietrze z dolotu. A jak może pamiętacie, chłodniejsze powietrze jest gęstsze, zawiera więcej tlenu, które wpada do naszych cylindrów. Wciskając magiczny przycisk, choć nitro może być też uruchamiane na inne sposoby, powodujemy wtrysk podtlenku azotu, który daje nam więcej tlenu i dodając przy tym więcej paliwa otrzymujemy większą moc i moment obrotowy. Taka w tym filozofia. Niestety nitro potrafi mocniej obciążyć silnik, zwłaszcza elementy układu korbowo-tłokowego, no bo w końcu wchodzimy na wyższy poziom ciśnień i temperatur. Często silniki już fabrycznie mają konstrukcyjny zapas mocy, który spokojnie wytrzyma nitro, no a czasem nie. Dlatego wzmacnia się jego wewnętrzne elementy, wymieniając na kute, które są wytrzymalsze niż odlewane. Drugą wadą podtlenku azotu jest potrzeba jego składowania, a potrzebujemy jego niemałą ilość, dlatego w samochodach najczęściej mamy dostępne na przykład trzydzieści, pięćdziesiąt czy sto strzałów, czyli tych zastrzyków określonej porcji, określonej wartości mocy i momentu. A tą regulujemy głównie przez dobór dysz wtryskowych nitro, e, średnic ich otworów. A i jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie wspomniałem. Butla sama się nie napełnia podczas jazdy bokiem.
Jaja se szmato robisz?
Ale jakiego rzędu wzrost mocy i momentu obrotowego otrzymujemy? No, to zależy od całej instalacji nitro i jednostki napędowej. Może to być przyrost rzędu od kilkudziesięciu do trzystu czterystu koni mechanicznych i kilkaset newtonometrów momentu obrotowego. Tym razem to ja mam dla Was zagwozdkę. Czym jest ten dym, który wylatuje z samochodu posiadającego instalację nitro i co on oznacza? Piszcie w komentarzach. Odpowiedź w kolejnym odcinku. A co wy sądzicie o nosie? Widzieliście kiedyś na żywo użycie nitra? Czy tylko upalaliście Lancera w Need for Speedzie? Piszcie. Pamiętajcie także o ocenie tego filmu oraz subskrypcji tego kanału po więcej takich materiałów jak ten. Trzymajcie się i cześć! Zobaczcie, znalazłem u siebie na półce najprawdziwsze nitro. Ciekawe, ile da mi tych całych koni mechanicznych. Idę zaraz to wlać do C W S a.